500. O! Tak! Skinek albo postać. Nie widzę innego wyboru. I... Gale! O! Może postać? Kolejna? A skinek, rudy Colt. No, tak. No, to jest rudy Colt. Co ja zrobiłem? I zobaczmy, czy coś z ostatniego dropnie. Epicki. O! Skin. Rzadki, ale skin zawsze. I mamy nową postać. Shade.
Only my heart is stronger than my brain.
Letting you know that you're not alone. Okay, quit playing with the scissors and shit and cut the crap. I shouldn't have to rhyme these words in the rhythm for you to know. But that fuck your feelings. Instead of getting crowned, you're getting capped into the I never let you down again, I'm back.
Legendary.
I promise to never go back on the promise. In fact, let's be honest, at last CD was Perhaps I ran them accents into the ground.
I like trees.
Relax, I ain't going back to that now. All I'm trying to say is get back to black cloud, 'cause I ain't playing around.
Mythic.
It's a game called Circle, and I don't know how.
I like trees.
I'm way too old to back down.
Kupujemy. Jeszcze ten. Hej, hej, z tej strony Antek. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mamy legendarnego Stardropa. <gasps> Tak! To jest jeden z lepszych skin, najlepszy skin do Stu. I widzowie, jak jeszcze nie, ja aktualnie odbieram 3 codzienny prezent. O. Ja się pytam, co tutaj robi drugi? Jeśli wam się spodoba, to zostawcie suba, lajka w górę i napiszcie w komentarzu, co wam dropnęło. Kurde! To jest ten gorszy niestety. Otworzymy i zobaczymy, co nam dropnie. O, ale nie no, mi się to podoba. Uwielbiam tego skina, zawsze lubiłem. Ale fajna emotka. I co to będzie, co to? Bazetka. Spoko skin, ale nie jest on najlepszy dla mnie.
O, mityczny. Uuu. Spoko, nie lubię tego skina, nie jest najlepszy, wolałbym inną to. Przedostatnie w sumie też. Frank. Bardzo ładne przebranie, bardzo lubię.